Cześć, witajcie. Jesteśmy w Korumar Deluxe w Kusadasi w Turcji i wybieramy się dzisiaj na wyspę Samos. Jesteśmy w hotelu, wychodzimy właśnie, mamy 7:18, o 7:25 odbiera nas autobus pod hotelem i zobaczymy, jak dalej będzie wyglądała nasza podróż na grecką wyspę Samos. To co? Ruszamy. I jedziemy do portu.
Fahren wir Odyssee.
Ja, Odyssey of the Seas. Samos Transfer.
Kann nicht wahr sein.
Nie.
Ja, nee.
Auf dem Rückweg brauchen wir die Fähre gar nicht nehmen. Wir brauchen einfach nur mit der Luftmatratze ein bisschen rausschwimmen.
Boah, in Pottwal. Aus der Nähe.
I wszyscy jesteśmy w grupie i idziemy do portu. Stoimy w kolejce do wydania kart pokładowych i jak będziemy mieli kartę, ruszamy w tym kierunku na kontroli paszportowej. A tu wiadomo, na lewe i prawo sklep. Dostaliśmy karty pokładowe i śmigamy teraz do kontroli paszportowej. Tu stoi Aida. I tutaj kontrola paszportowa.
Szybciutko przeszliśmy przez odprawę paszportową i idziemy na statek. Oczywiście przez strefę bezcłową. I wchodzimy właśnie na... O, tu mamy potężny statek Celebrity of the Seas, a z lewej strony Aida. Tu mamy Celebrity of the Seas, tu mamy Aida Blue. A gdzie nasz? No nasz ten malutki będzie chyba. Sea Star Samos, to jest nasz. Tu jeszcze Nautica.
No widzę, widzę. Fajnie. Blisko widać ten napis. A tam się pytam tamten pan. Jesteś na przykład jeden dzień w nocy w danym miejscu, później pójdziesz dalej, ona pamiętam była, ale ona tu miała zbierać się na własną. W Kusadasi byli gdzieś tam jeszcze.
Nie wiem co, idziemy do góry?
Raczej nie ma miejsca.
Już idziemy zobaczyć.
Że można bardziej.
Mamy dokładnie godzinę 10, czyli cała procedura trwała od godziny 7:30, jak nas zabrali z hotelu. I o 10 stajemy właśnie na gruncie na wyspie Samos. Cała procedura dojazdu do hotelu, dojazdu z hotelu do portu, odprawy i rejsu trwała w sumie 2,5 godziny. Dobrze policzyłem? 7:30, 10, 2,5 godziny. Witamy na Samos.
Ale może być tak, że oni zapłacili tyle, bo wzięli sobie duże auto. Nie. DS-a wzięli, bo taki miał akurat podjechał i taki było wolny.
Jeszcze stoimy w kolejce do odprawy paszportowej, kontroli paszportowej.
Tak,
No i małe sprostowanie. Odprawa celna trwała, paszportowa 55 minut. Dużo ludzi stało niestety w upale, bo nie jest przystosowane w ogóle miejsce do tego. Także mamy godzinę 10:54 i właśnie jesteśmy wolni na wyspie Samos. Możemy robić to, co zamierzamy. Przy porcie znajduje się wiele wypożyczalni samochodów. Właśnie teraz szukamy, gdzie wynająć samochód, żeby trochę sobie pojeździć po wyspie Samos. Wypożyczyliśmy samochód. Bardzo miła obsługa. Mamy jakąś kiję.
No i co? Śmigamy, nie? Udało nam się nawigację zmienić na język polski. No i ruszamy w podróż. Kierujemy się do miejscowości Pytagorio, czyli tam, gdzie urodził się Pitagoras. Ruszamy w naszą pierwszą przejażdżkę po greckiej wyspie Samos. Musieliśmy jeszcze uzupełnić paliwko, bo dostaliśmy tylko połowę w aucie, także dopełniliśmy. Wjeżdżamy wąskimi uliczkami na górę. Widzimy teraz port Samos po lewej stronie. No i wjeżdżamy na górę. Jesteśmy w miejscowości Pytagorio, na takim głównym deptaku.
Non, non, il n'y a pas de meilleur policier. C'est tout le temps, c'est mauvais ici. Sur le bateau, ok. D'accord. Je t'appelle sur le bateau après, ce soir.
No i dotarliśmy do Kokkari. To nasz drugi punkt do zwiedzania na mapie. Wjeżdżamy w centrum miasteczka. Zobaczymy, co można tutaj ciekawego odwiedzić.
Proponujemy, żebyście nie wjeżdżali za głęboko, bo w poprzednim miasteczku wjechaliśmy troszkę głębiej i niestety im dalej, tym węziej. Było nam bardzo ciężko wyjechać.
Idziemy sobie po Kokkari, wypożyczalnię sprzętu. O, widzimy Hondy CRF.